Co to było?
No i właśnie.
I tego wieczora ktoś niech nie zginie.
Okej. No sobie tam chyba tylko coś śpiewają. Myślałem, że o czymś ważnym mówię i można ich podsłuchać.
Może tym razem zdołam zdobyć nagrodę za moją głowę. Wejdę do miasta jako wolny człowiek. Kiepski moment na
Mm.
zrobienie drogi. Ty Ruda!
Tak.
Zabiję cię!
Jeszcze ktoś tu jest?
Mam cię!
No cóż. Okej. Nie mam pytań. No tak, przecież to jest to ostrze, którym ja zabiłem kuzynkę cesarza. Słynne. Uhuhu. Gdzie on jest? Tu jest.
Tyle potrafisz?
Tak, sorry, nie znam spopielenia.
Sorry for making you a little upset. <gasps> Wow!
To już ostatni.
Wow. Wow, wow, wow. Albo ja nie zauważyłem, że mi H P spadło. <laughs> Albo mi ściągnął na hita ze strzały.
Co robisz?
Popłaczesz się? E? Co?
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
Nie mogę się doczekać, aż zajrzę do twojej sak...
Dobra, chodź tu. Chodź tu, chodź tu. Okej.
Zaklęcie lecznicze? Jesteś kapłanem?
Gdzie się tam to trzymają teraz? Dobra, dać ich tutaj.
Tylko na tyle cię stać? Co?
Uważaj!
O, Lidia!
E, pokaż, co potrafisz!
O, tu jeszcze siedzą.
Po prostu stój spokojnie!
<gasps> Wow. Lidia żyje, dobra. A. Ups.
Premia dla zdrowia jedna. To się naprawdę mnie ściąga teraz. Z jednej strzały sporo chyba.
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
O ile sobie w ogóle trafiłem.
Nie dasz mi rady!
No shit. Mhm. Tylko nie możesz tego powiedzieć mi.
Nie ma tu miejsca dla takich jak ty!
Już nie ma jakiegoś wyjścia, że mi zaraz zajdą od tyłu. Potem już się tak tu zabunkrowali.
Wystarczy. Poddaję się. To... Ja...
Ty! Próba!
Poddaj się, póki jeszcze możesz!
Nie, nie, nie strzelaj do mnie! O, fuck! On naprawdę mnie ściąga na hity ze strzały. Oh my god, bandyta łupieżca. Coś pięknego. W drugą stronę.
Nie trzeba było powstrzymać.
Zaraz zacznę zapisywać po każdym pokoju. Czy swojego żywiołaka?
Zróbmy tak! Uciekaj, a ja ci...
Hej, ostrożnie!
Litości!
Jeszcze żyje? A, bo on tutaj jest.
Niech cię szlag!
A, bo teraz on zapisywał po każdym fajcie. Ble, ble, ble.
Czemu też słyszysz jakiś tyc roga? Wyjdę w głowie, czy co? W sumie to też są dobre momenty, żeby korzystać z tego.
Już? Mogę z tobą skończyć? Zabiję cię, jeśli nie
Okej. O, znowu mnie na, nasza ta ze strzały ściągnięta. No i źle, no przecież miałem rzucić dopiero tam.
Nie dasz mi rady! Skyrim należy do Nordu!
Okej, ja się stąd chcę wycofać! Ups. Nie, nie trafisz mnie, nie trafisz mnie!
Teraz ci opłacę! Nie wygrasz tego!
O jednak. A, akurat nie miałem twarzy.
No trudno. Nikogo już tu nie
Jeszcze raz. Ja go muszę rozwalić tam, żeby on blokował tych, co tam przychodzą. I teraz jak tam przychodzi coś...
Potnę cię na plasterki!
Się jestem. Zaprzodu.
Na bogów, nie!
Oh shit. Oh shit, oh shit.
Skyrim należy do Nordu!
Krzyknął bandyta łupieżca, który współpracuje z jakimiś Alrikami.
Nie ujdziesz ze Skyrim z życiem!
Liście. Ups. Nie lepszy pomysł. Mhm. Mhm. Tak.
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
Ała, ała. Co tu się dzieje w ogóle? Jakie tu efekty latają? Premię do przywołania. Auć.
Prawdziwi Nordowie nigdy się nie cofają!
Poddaj się, a może okażesz łaskę. Poddaj się, póki jeszcze możesz.
Sorry, widzę, tu nie ma takiej możliwości. Gdzie jest Lidia w ogóle?
Już? Mogę z tobą skończyć?
Tu jest Lidia.
Zależy z kim chcesz skończyć, ale ze mną na pewno nie możesz. No. Ametyst, mieszek. Cztery złote monety. A nie, więcej ich tu jest. A to gdzie jest ten facet? On też miał trochę złota. To nic takiego. Też raczej nie. Złodziej, złodziej. Chyba czytałem już. Tutaj siedział tego... <gasps> Gdzie jest ten szef?
Stać! Udało ci się dowieść swej siły. Nie przelewajmy już krwi. Chyba musimy o czymś porozmawiać.
O, dajesz. Porozmawiajmy, no dajesz.
Nie podpal niczego, dobra? Wstrzymaj cios. Wiem, dlaczego tu jesteś. I poznałem już twoje umiejętności w boju. Porozmawiajmy. Nikt więcej nie musi ginąć.
Mhm.
Myślę, że w zaistniałej sytuacji wszyscy możemy skorzystać.
I co jeszcze?
Jeśli opuścisz broń, moi ludzie nie zaatakują.
Nie mam broni. Zacznę od tego.
Sprzedała miasto Aldmerskiemu Dominium. Gdyby nie ten nóż w plecy, Thanedd poradziłoby sobie w czasie wojny.
Co?
Inne szlacheckie rody odkryły jej zdradę i musiała salwować się ucieczką. Chcą ją ująć żywcem. W Hammerfell wciąż silny jest opór przeciwko Dominium i wielu chce, by sprawiedliwości stało się zadość.
Hmm.
Naturalnie, a wysłała cię... Jak ona się teraz każe zwać? Szazra? Sadia? Któreś z tych imion, mam rację? Odwołała się do twojego honoru? Twojej chciwości? A może bardziej podstawowych potrzeb? To nie ma znaczenia. Z pewnością przekonała cię, że to ona jest tu ofiarą, ale czy wiesz, dlaczego ją ścigamy? Zabójcy! Nic bardziej mylnego. Sadia, jak każe się nazywać, jest poszukiwana przez najważniejsze rody Thanedd za zdradę. Naszym zadaniem jest dopilnować, by odpowiedziała w Hammerfell za swoje zbrodnie. Możesz nam w tym pomóc. W ten sposób nikt więcej nie ucierpi. Sprzedała miasto Aldmerskiemu Dominium. Gdyby nie ten...
Dobra.
Inne szlachet... W Hammerfell wciąż silny jest opór przeciwko... Ufa ci, przynajmniej do pewnego stopnia. Nasłała cię na nas i nie ma powodów podejrzewać, że zmienisz zdanie.
W sumie nie wiem, kto ma, kto w tym będzie prawdę.
Przekonaj ją, że jesteśmy na jej tropie i że musi uciekać. Potem doprowadź ją do stajni nieopodal Białej Grani. Będziemy czekać, by ją pojmać. Z chęcią podzielę się częścią nagrody za jej schwytanie w zamian za twoją pomoc w doprowadzeniu jej przed oblicze sprawiedliwości.
Sam nie wiem, no kurczę, no chętnie go zabił. Ale nie wiem, czy to ona sprzedała miasto Dominion, czy co.
Dobrze. Dobrze będzie wrócić wreszcie do domu.
Czego ci potrzeba?
Tak? Dzień dobry.
Tędy mogę jakoś wyjść? Ja mogę. Lidia też może, czy nie?